Siemanko moi mili, z tej strony Kazox i witam was po długiej przerwie od odcinków jakichkolwiek. No, zaczynamy dzisiaj serię Tomb Raider Definitive Edition. Wiem, że to już nie jest jakaś najnowsza gra, ale znajomi polecali, żebym spróbował i zobaczył, jak się gra, więc sprawdzimy. Normalny tryb wezmę chyba. Dobra. Ogólnie miałem tam przerwę taką.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości.
Dobra, czekajcie.
W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie.
Wow. Fajnie, z dubbingiem. Czekajcie. Dobra. Myślałem, że napisy są jakieś, ale teraz sprawdzimy zaraz. No, ale widzę, że jakiś wypadek na morzu ma. Ogólnie wiem tyle, że to jakieś...
W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej,
Wow.
by nie poddawać się.
Wow. I do wody. To jest jakiś chyba origin story ogólnie, a nie jakaś dalsza historia. To jest jakieś nowe podejście od początku, jak jeszcze była, nie wiem ile tam miała lat, ale... To jest pierwsza jakaś wyprawa. Ogólnie powiem ci, że akurat była lepsza rozgrywka na znowu kupić. Więc... Tyle. Ogólnie nie miałem wcześniej nagrać odcinki, tylko wiecie, teraz jest taki okres, skupiłem się na, na inżynierce, więc
No dalej, doktorze!
nie było czasu.
Johna! Tutaj!
Jak chcę, wow. Jak coś jeszcze kupiłem sobie ogólnie, y, oprócz Tomb Raidera, y, Metal Gear Solid, więc jeżeli któryś, ktoś z was by chciał, żebym nagrał jeszcze z tego jakiś gameplay, no to proszę napisać w komentarzu, ja bez problemu mogę nagrać jeszcze jedną serię, niezależnie od tej. No ale ciekawe, co się z nami stało. Wow. Tak, kokony jakieś. Widzicie to? Crystal Dynamics. Wow. Też mnie w kokon zawinęli? Tylko nie powiem, jakoś nie przepadałem ze serią Tomb Raidera, może dlatego, że film mi się nie podobał za bardzo. Aż może nie film, może tyle co aktorka. Jakoś nie
Pomocy!
przypadła mi do gustu Angelina Jolie w roli Lara Croft. Jedyne, co chyba miała wspólnego z tym, to taki biust. Duży jak w grach początkowych.
Muszę się wydostać. Na dół.
O, pali się. I teraz ja muszę zapalić od... Wow.
Nie mogę tak umrzeć.
A, dobra, wiem, co chodzi.
Będzie bolało.
I spadnie. Ja wiedziałem. <laughs> Wow! Au! Uuu, to musiało boleć. Ojeju. <laughs> Wyciągnę. Dobra. Aha. Wiejemy szybko, dawaj. No. Nie wiem, co tam.
O Boże. Nie.
Wow.
Nie, nie.
Jej, jakieś cmentarzysko, czy co to jest w ogóle?
Co to za miejsce?
No idziemy, idziemy.
Co się z tobą stało?
Lara. O, czekajcie, pochodnia. Jej, zdobyto nowy sprzęt.
Muszę być ciszej.
A, przytrzymać, dobra. Okej. Pali się, ale fajnie, patrzcie. Dobra, idziemy dalej.
O nie.
Zgaśnie pochodniak?
Nie usłyszał.
E. Ale gdzie mam iść? A nie, jest tu przejście, okej. Dobra.
O cholera.
E, e, dobra. Tak. Ale co mam zrobić? Podpalić chyba pochodnie i co? A, dobra. Aha, tak pod... Jak powiem, fajny, fajny pomysł. Mnie to wysadzi jakoś i przejście będzie otwarte. Wiedziałem. Dobra. Szybko, szybko, chłopie. Chłopie. Kobieto. Wow, co to? Dobra, dobra. Jej, wow. Ale co to było?
Było blisko.
To nie miało twarzy, to jakieś takie... Nie wiem, co nawet było. Taka maska.
Byle się nie zatrzymać.
A czekajcie, bo nie sprawdziłem, czy napisy są? Są. Dobra, idziemy. Płyniemy, płyniemy sobie z Larą. Patrz, jak fajnie, bo ten ogień się rozprzestrzenia po suficie. No znowu jakaś zaraz zgaśnie znowu ta pochodnia pewnie. O, ja już nawet nie idę, sam, sama szła. Siła woli, znajdź wyjście. O, wiedziałem.
Przypływ.
Yy, naciśnij R jeden, aby wchylić skoczyć w celu.
Muszę się jakoś wydostać.
To jest chyba wskazówka. Co mam iść tutaj? O, mam.
Więcej ognia. Bogu dzięki.
Okej, i co dalej?
Co to za maszyneria?
Paliłem, co dalej? To też? O, i chyba to spadnie teraz tam, tak? A o co chodzi? Co to jest podświetlane? Beczki. Może tu jest jakieś wyjście? Wow. Skoczyć mam to?
A, dobra. A, tam coś padło i co dalej?
Wszystko przynosi tu przypływ.
Wszystko tu przypływ. Dobra, fajnie napisy są, chociaż oprócz tego. I co? Yy, palić. I popchnąć. A, i teraz to zapali tamte, jak to się nazywa, no te beczki z benzyną czy tam. No, elegancko, elegancko.
Muszę się stąd wydostać.
No, dawaj. dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia dostałem, widzicie? Dawaj, szybciej, Lara. Nie tutaj. Dobra, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Wow! Wow! Dawaj, biegnij! <laughs> Idź, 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 idź! Jeszcze, jeszcze trochę! No, a to chodzi. Szybko, dawaj, dawaj! O kurde, szybko wszystko się... Znowu? Co to jest? I... I koniec, dobra. Udało się, jest, uciekamy. Wow, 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 dawaj, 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 Lara. Szybko, o Jezu, ściany się kurczą. Szybko. To nie może się wspinać? A, dobra. Ale... L dwa, L trzy, L trzy, L dwa, L trzy. Wow. Wow, ale to szybko, szybko. I na bok. Dawaj, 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 śmiało na górę. Jest. Wyszliśmy całą z tej opresji, mówię wam. No i... Freedom. Freedom, freedom. Hmm. Ale rozbitków. O kurde, jakieś nawet stare statki. Tomb Raider. A Definitive Edition? O, i trzysta punktów doświadczenia. O to chodzi. Yy, da, tutaj. Odblokowałem jakąś galerię. Zobaczymy później. Czy zobaczę ja? Bo raczej nie będę wchodził, żeby pokazywać.
Szalupa! Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
Dobra, biegniemy, biegniemy. Kochani, idziemy. Dobra, trzeba nie przejść tędy tutaj, tak? Powoli. Ale bez przesady aż tak powoli. Szybko. O. To nie ja. To już wina twoja, Lara. Jak się obraca ta kłoda.
W porządku.
Jej, przeszedłem. Dobra, idziemy? Ten instynkt coś pomaga? Ej, ej, wyłączył się sam. A skasamy. No o to chodzi. Ale patrzcie, przy, przebiła sobie tutaj yy, biodro, a biegnie jakby nic się prawie nie stało.
Co?
Wow.
No dobra.
Yy,
Dam radę.
to mam się spiąć potem, tak wyglądają te, te szczebelki. Wow.
Boże.
I trzeba szybko naciskać później. To się pojawiają te znaczniki, żeby naciskać trójkąt albo kwadrat, to aż normalnie to jest chwilę.
Dalej.
Dobra, przeskok. Wow, widzicie? Tylko koszemy nagle puk kwadracik, żeby wcisnąć. Wow! I to spadnie? Dobra. A z tym gzymsikiem tutaj. I kamera czemu sama poprawia się? Kurde. Naciśnij w czasie skoku, się wdrapać się. Okej, dobra.
Rzeczy same.
No gdy ktoś nie zauważyli, to jest wersja na P S cztery. <laughs> Nie wiem w ogóle, czy wyszło na Xboxa One, ale
Musieli tędy przechodzić.
wiecie. No i?
Sam? Rod?
No.
Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
Jej, mikrofalówka. Wszystko?
Tak, idziemy. Wow, przeskoczyć. O kurde. Dzieci z M X-a? Niech tak miało być. Wiecie, co ja się przeraziłem, a tu mi... Dobra. Wow, ale fajnie, powiem wam tak klimatycznie. Deszczowo trochę, ale to tam... Może jakieś leczenie by się, nie wiem, zagoiło albo zabandażowała ten żółw.
Wygląda na opuszczone.
Ognisko było tutaj. No, umyjesz, nie napijesz się. <laughs> Jak się trzęsie, co?
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
Chyba nikt cię nie słyszy. Przykro mi. Jedna zapałka. Teraz, czy się zapali, czy nie? Co? <laughs> Nie no, bez przesady, no, od jednej zapałki tak się ognisko nie zapali. Ja ci to stworzyli tę grę, <laughs> chyba nigdy ogniska nie rozpalali. Albo rozpalali takie ognisko, że benzyną najpierw polewali patyki. Już się nie chcieć, macie już ognisko cieplutko powinno się być. Szramy ma na ręce? O, gdzieś nagranie znajdzie pewnie. Znalazłaś coś? Czy tylko patrzysz w ekran i myślisz? Ej, jest coś.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej Himiko mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
O!
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają.
Czemu brudna jesteś?
I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział.
Aha.
Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai...
No to wisisz mi już dychę.
Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie.
Pójdę po piwo.
Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Ach, mam trzydzieści lat doświadczenia i dwa doktoraty.
<laughs>
Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Grimm.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta.
A mimo to nie wiedział.
Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Mhm.
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
To czerwone to chyba coś złego.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie od...
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Ach.
Po co ja tu jestem?
No. Nie wiem właściwie, ale <laughs> pewnie się rozwinie w fabule dalej. Dobra, no dawaj. No, już? Ugrzałaś się?
Nie mogę tak tu siedzieć. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Dobra, zajrzyj się po okolicy. No i to idziemy. O, sarenka.
O Boże.
U.
Co tu się dzieje? A, zaraz. Mogę użyć tego łuku.
O, łuk. Yy, dobra, czekajcie tutaj. No, no, podnieś strzały. A, mam strzałę, ale łuku nie mam, dobra. Okej, tutaj, teraz. I co, sama sięgnie, czy ja mam jakoś?
Dam radę.
Sama.
Okej. I spadnie na ten. Wiedziałem. Prowizoryczny łuk. Zdobyto nowy sprzęt.
Zobaczmy, czy jeszcze działa. Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić. Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
O, strzały znowu. Ja wszedłem jakoś. Czy tu jest? A, chyba nic. O, co to jest? Łowca duchów. Jakieś wyzwanie. Trzeba chyba jakieś rozwalić ileś takich. O, strzały. Czekajcie. O, bo ja widzę. Dobra, nie trafiłem. O, znowu jakieś te... Okej. Jak tam wejść na górę? Powiedzcie mi teraz. Jakaś skrzynka była. O, elegancko. O to chodzi. A, nie mogę otworzyć, o jakie... Ej, no przecież złapałaby się spokojnie, co wy? A, kolejne strzały, ale gdzie są te... Okej, czekajcie. O, dobra. Okej, o to chodziło chyba. I co? Podejdę czy... A, sama już zrobi. <clears throat> Jeszcze żyje.
Wybacz.
I skóra, i komura. <laughs> Do tego łuku był kołczan? A nie, kołczany leżały obok. To jest normalne, nie? Zawsze jak się jest łuk, to obok kołczany leżą.
Dobra, z powrotem do obozu.
O, kolejne to.
Posłuchaj, Laro. Czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
O, i o to chodzi. O, doświadczenie od razu się zdobywa. Wow. Dobra, tam mam iść, tak? Dobra. Nic to nie było ciekawego? Dobra, nic. To wracamy, tak? No jestem z powrotem tutaj. No to instynkt przetrwania i to coś jest pod wodospadem? Nie, dobra. To wracamy chyba do tego. O, czekajcie, co to tutaj jest? No nie byłem nawet. A, dobra. Okej, co tutaj będzie? O!
Hmm, to jakiś pojemnik.
Jakiś
Kto to zostawił?
geoskrzynka. Dobra. A, idziemy do ogniska. I co? O, mam umiejętności jakieś. Dobra, co to mamy? Bystry wzrok umożliwia dostrzeżenie trudnych znalezienia zwierząt źródeł pożywienia. Dzięki oprawianiu. Szukaj grunt skrzyni znaleźć więcej surowców. Umiejętnie prawie ciała, bla, bla, bla. Chyba to mi się przyda. Czekajcie to. Nie wiem, zauważyć to nie będę, wiesz, wolę więcej doświadczenia z tego mieć. A już tu jakieś były, kurczę, jakieś ulepszenia. Aha, no dobra, na, na razie już nie mam punktów umiejętności.
Nic więcej nie zblokowane jest, no dobra.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance.
O.
Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Żyje!
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
Uuu.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie! Wysłałem S O S z Endurance, zanim opuściłem pokład.
Taka ciapła patrzę ta Lara.
Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej.
Dobra, wiecie co? Nie będę kontynuował tutaj, tylko zostawię w tym miejscu. I ogólnie no, zapraszam was na kolejne odcinki i zostawiajcie komentarze z jakimiś waszymi odczuciami, refleksjami.
Muzyka?
Dobra, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.